Pudełko do polskiej edycji kultowego Baldur's Gate 2 opatrzone jest stwierdzeniem, że będzie to największa przygoda twojego życia. I muszę przyznać, że przynajmniej w moim przypadku, jeśli chodzi o gry, sprawdziło się to w 100%. Drugi Baldur szybko stał się jedną z moich ulubionych produkcji, z którą spędziłem dziesiątki, jeśli nie setki godzin, zaglądając w każdy zakamarek i przeprowadzając chyba każdą rozpisaną w scenariuszu rozmowę. To ta gra na dobre roznieciła we mnie wielką miłość do komputerowych RPGów, która to nie wygasła do dziś i co ciekawe, mimo iż minęło niemal dokładnie 25 lat od mojego pierwszego zetknięcia z tym dziełem BioWare, wciąż doskonale pamiętam wiele scen, postaci czy dialogów, a także przede wszystkim emocje, jakie towarzyszyły mi w trakcie rozgrywki. I wiem jedno, to wszystko nie byłoby możliwe, a na pewno nie w takim stopniu, gdyby nie cudowne polskie wydanie oraz lokalizacja, którą szybko pokochałem, a którą o dziwo główny twórca uważa za jedną z największych porażek w swojej translatorskiej karierze. W dzisiejszym materiale opowiem wam dlaczego, a także wspólnie powspominamy, pooglądamy i zastanowimy się, skąd tak wielka magia tej CD-powej rodzimej edycji. To co, gotowi raz jeszcze cofnąć się w czasie? Zapraszam do materiału. Druga połowa lat 90. była dla rodzimego rynku czasem niezwykle ważnym i pod wieloma względami przełomowym. Wtedy to rodzimi wydawcy powoli wychodzili z, można tak to chyba nazwać, podziemia i zaczęli się dynamicznie, intensywnie profesjonalizować. A to poskutkowało nie tylko coraz bogatszą, coraz szerszą ofertą zagranicznych tytułów oferowanych graczom nad Wisłą, ale też paroma innymi bardzo pozytywnymi zjawiskami, jak choćby pojawienie się tanich serii wydawniczych. Dziś zajmiemy się natomiast jeszcze innym aspektem walki o udział w rynku, którą to toczyli przecież nie tylko między sobą, ale przede wszystkim z wszechobecnym piractwem, czyli na polskich wydaniach gier. A docelowo oczywiście jednej gry, ale po kolei. Początki były skromne. Zaczęło się od dorzucania do pudełek na szybko przetłumaczonych instrukcji i to nie zawsze wybitnej jakości. Później spolszczeniu zaczęły ulegać też pudełka, następnie na półki poczęły trafiać tak zwane kinowe wersje z napisami, aż w okolicy roku 96 wraz z grą Smurfy Smurfo Teletransporter od Mirage, czy nieco późniejszym Ace Venturą CD Projektu na rynku nieśmiało zaczęły debiutować pełne polskie wersje zagranicznych tytułów, w których to przetłumaczono nie tylko teksty, ale też głosy, nierzadko z wykorzystaniem profesjonalnych aktorów.
Jak pewnie wszyscy wiecie, w tej materii bank rozbił CD Projekt w 1999 roku, wydając pierwszego Baldur's Gate'a w formie, z jaką wcześniej się raczej nie spotkaliśmy. I to zarówno jeśli chodzi o zawartość pudła, rozmach tłumaczenia, a także przede wszystkim obsadę dubbingu, w której to znaleźli się pierwszoligowi uznani polscy aktorzy. Do legendy przeszły wielomiesięczne starania warszawskiej ekipy o licencję, aż w końcu firma postanowiła postawić wszystko na jedną kartę, wyłożyć własną kasę, wziąć całe ryzyko na siebie i licencjodawca ugiął się, dając zielone światło temu bezprecedensowemu jednak projektowi. I spytacie może, skąd taki upór? Odpowiedź jest prosta. Finanse. Według jednego z założycieli CDP-u przygotowanie tego typu lokalizacji 25 lat temu kosztowało jakieś 100 tysięcy złotych, czyli kosmiczne wówczas pieniądze. A sprzedaż? Najlepsze oryginalne boksy mogły liczyć na jakieś 2, 3, może 5 tysięcy sprzedanych egzemplarzy. No, nijak się to nie kalkulowało. No ale Polacy byli tak pewni swego, tak zakochani w grze i przekonani o jej ogromnym potencjale, że zaryzykowali i udało się. Rozmach, z jakim przygotowano ten projekt i oczywiście sama gra, która szybko stała się hitem, były na tyle silnymi magnesami dla rodzimych graczy, że w pierwszym tylko dniu sprzedano 18 tysięcy pudełek, a w kilku początkowych miesiącach 50 tysięcy. Po necie do dziś krążą zdjęcia dostawczaków zapakowanych po brzegi pudełkami z grą, które polscy wydawcy samodzielnie rozwozili do hurtowni, z których boksy znikały w zastraszającym tempie. Był to pierwszy tak wielki u nas sukces, który nie tylko przyczynił się do podniesienia pozycji CD Projektu na rodzimym rynku, ale też przekonał zagranicznych wydawców, że warto dać Polsce szansę, a to otworzyło drzwi do kolejnych wielkich lokalizacji, na które to nie musieliśmy jakoś bardzo długo czekać. No ale nie wyprzedzajmy faktów. Pamiętam, że z końcem XX wieku byłem w swoistym RPG-owym ciągu, pochłaniając wręcz kolejne, pojawiające się na naszym rynku tytuły, głównie związane ze światami Dungeons and Dragons. Pierwszy Baldur dał mi jedynie przedsmak tego, co miało czekać mnie później, rozbudził nadzieję i oczekiwania, które zaspokajałem w kolejnych miesiącach, łupiąc niemiłosiernie najpierw dodatek pod tytułem Opowieści z Wybrzeża Mieczy, a następnie fenomenalnego Planescape Torment, czy też Icewind Dale, o których to opowiem może innym razem. Wciąż jednak nie miałem dość. Totalnie rozsmakowałem się w wielkich przygodach, epickich fabułach i taktycznych pojedynkach z wrogami, koniecznie z aktywną pauzą. Kiedy więc usłyszałem o planowanym sequelu Baldura, to absolutnie oszalałem. Śledziłem każdą wzmiankę w czasopismach, czytałem jakieś przedpremierowe zajawki, a w głowie na wiele Przed premierą już tworzyłem sobie kolejne postacie, jakimi będę grał, bo przecież wiadomo było, że na jednej się nie skończy. I w końcu się doczekałem. O ile dobrze pamiętam, pudełko z grą dostałem na święta Bożego Narodzenia. I kiedy w Wigilię odpakowywałem niepozorne zawiniątko, a moim oczom ukazało się znajome logo, to cała reszta prezentów momentalnie przestała się liczyć. Tak samo jak niestety zebrani przy stole domownicy, a ja w młodzieńczym zapale rozgorączkowany poleciałem odpalać kompa, bo było co instalować i wiedziałem, że trochę to potrwa. W międzyczasie miałem więc chwilę, żeby przyjrzeć się samemu boksowi oraz temu, co krył w środku. I muszę przyznać, że CD Projekt stanął na wysokości zadania, oddając w ręce graczy przepiękne pudełko z charakterystyczną, przypominającą nieco skórę i mieniącą się odcieniami turkusu teksturą na froncie. Dokładnie taką, jak tutaj widzicie. Ten, wydawałoby się, szczegół i zbędny bajer robi dziś wrażenie identyczne, jak robił przed laty, dając poczucie obcowania z czymś nietuzinkowym i ekskluzywnym, a przecież we wnętrzu było jeszcze lepiej. Po pierwsze, jest fajna, klimatyczna mapa z zaznaczonymi lokacjami, jakie można w grze odwiedzić. Po drugie, solidna, bardzo przydatna karta pomocy podręcznej, na której zamieszczono nie tylko skróty klawiszowe czy opisy poszczególnych ikon, ale też chociażby dostępne w grze zaklęcia, czy też poszczególne stany postaci. Do tego w boksie wylądowała jeszcze płyta z dodatkami z edycji kolekcjonerskiej, która na zachodzie dostępna była w osobnym, dużo droższym wydaniu, a u nas w zwykłym premierowym. Znalazła się tam m.in. muzyka z gry w formacie audio i MP3, a także dodatkowe portrety postaci, grafiki z gry, nowa broń i parę innych mniej lub bardziej przydatnych bajerów. A do tego w tym całkiem sporym kartonie udało się też upchnąć bardzo fajną podkładkę pod myszkę z logotypem gry. Moja co prawda utraciła dawny blask, ale i tak to dzisiaj smakowity kąsek dla kolekcjonerów, bo większość obecnych na rynku egzemplarzy już jej zwyczajnie nie posiada. Na koniec zostawiłem sobie dwie rzeczy. Po pierwsze, opasłe pudełko mieszczące w sobie aż 4 płyty z grą oraz robiącą jeszcze większe wrażenie instrukcję. Manuala, który na 140 stronach streszcza i wyjaśnia nie tylko mechaniki czy zasady gry oparte o drugą edycję Dungeons and Dragons, ale też opisuje świat Forgotten Realms, zamieszkujące go postacie, potwory i tak dalej. Jednym słowem, troszkę wygląda jak taki mini podręcznik do D&D i naprawdę bardzo polecam poczytać go przed zagraniem, bo sporo jest tam rzeczy, które zwyczajnie uzupełnią waszą wiedzę o świecie gry, do których ciężko jest się w niej samej czasami dokopać. Jednym słowem, CD Projekt naprawdę się postarał i zawartość jak najbardziej dotrzymuje kroku jakości samej produkcji, o której to pozwólcie, że nie będę dziś jakoś bardzo szczegółowo mówił, bo chyba wszystko przez lata i to dużo mądrzejsi ode mnie zdążyli już powiedzieć. Jak zapowiadałem, skupię się natomiast na moich wrażeniach z polskiej lokalizacji, która była w tym przypadku, przynajmniej dla mnie zaraz po premierze, równie istotna co sam gameplay. Żeby miało to jednak ręce i nogi, swoją opowieść zacznę cofając się o parę miesięcy, bo prace nad pełną polską lokalizacją rozpoczęły się latem 2000 roku. Ale na początek szybkie dwa słowa na temat tego, czym różni się tłumaczenie od lokalizacji, które to, mam nadzieję, pomogą wam wyobrazić sobie skalę wyzwania, przed jakimi stanęli twórcy. Lokalizacja to bowiem całkowite przerobienie gry w taki sposób, żeby wszystkie jej elementy występowały w danym języku, w tym przypadku oczywiście polskim, co wiąże się nie tylko z zaproszeniem do współpracy aktorów głosowych, ale też nierzadko ingerencją w sam kod gry. Jest to więc działanie dużo głębsze, bardziej pracochłonne, bardziej skomplikowane i rzecz jasna dużo droższe w realizacji niż tylko samo gołe tłumaczenie. I dlatego też robotę tę włodarze CDP-u zdecydowali się powierzyć firmie Albion Localizations pod przewodnictwem znanego wam na pewno Ryszarda Chojnowskiego, czyli Rysława, którego przy okazji bardzo pozdrawiam, jeśli to ogląda, i która to firma miała już doświadczenie chociażby z lokalizowania wspomnianych przed chwilą opowieści z Wybrzeża Mieczy, czy też Tormenta. Dość szybko okazało się jednak, że drugi Baldur będzie projektem jeszcze trudniejszym. 3600 stron do przetłumaczenia. Przed takim wyzwaniem stanęła ekipa tłumacząca pod koniec lipca, a przypomnę, że gra pojawiła się na półkach 1 grudnia tegoż samego 2000 roku. Bardzo mało czasu i bardzo dużo roboty. Dlatego też do akcji przystąpiło kilkunastu tłumaczy, w tym znany tu i ówdzie młodziutki wówczas Krzysztof Gonciarz. Całość podzielono na 14 kilkusetstronnicowych części, które następnie rozesłano do poszczególnych osób, a Rysław wziął na siebie dodatkowo redakcję i zadanie sklejenia tego wszystkiego w jeden spójny tekst. No i jak się łatwo domyślić, w trakcie pracy pojawiło się mnóstwo problemów wynikających zarówno z utrudnionej komunikacji między tak dużą liczbą osób, jak i choćby ze specyfiki języka polskiego. A do tego doszedł też jeden kluczowy problem. Angielskie fragmenty przeważnie pozbawione były jakiegokolwiek kontekstu i stanowiły nierzadko oderwane od siebie puzzle, które dopiero w kodzie gry miały stworzyć wspólny obraz. A poza tym w dialogach na przykład często nie było wiadomo nie tylko, co konkretnie dana postać ma na myśli, ale też kim dokładnie jest, czy kobietą, czy mężczyzną i w jakim tonie dana wypowiedź pada. Ponadto był jeszcze aspekt nieco hermetycznego słownictwa związanego z systemem Dungeons and Dragons, które przynajmniej w założeniach powinno być spójne z tym z podręcznika papierowego. Bo przecież Baldur to nie tylko dialogi, to także opisy przedmiotów, cech, zaklęć, najróżniejsze księgi do odnalezienia, wiersze i cała masa tekstów nieco bardziej technicznych.
No i masa innych, mniejszych czy większych niuansów, nad którymi trzeba było zapanować. A teraz pomyślcie sobie, że tłumaczy to przecież kilkanaście osób i każda może mieć inny pomysł na przekład jakiegoś zagadnienia. No, przepis na przepiękną katastrofę gotowy. Zresztą najlepiej opowiedział o tym sam Rysław w arcyciekawym wywiadzie, który miałem przyjemność przeprowadzić z nim na kanale firmy Q Workshop, w której pracuję, a do którego obejrzenia bardzo Was zachęcam. Link znajdziecie oczywiście w opisie.
No, wycieńczył mnie Baldur drugi, bo tam musiałem poprawiać mnóstwo rzeczy i nie wszystko wyłapałem. Później jeszcze była taka sytuacja, że po premierze wraz z Maćkiem Marcem, programistą CD Projektu, przygotowaliśmy dużą łatkę, która później w kolejnych edycjach już była dodawana, ale ta łatka poprawiała kilka tysięcy błędów. I do tej pory są tam błędy, na przykład wynikające z tego, że jeden tłumacz przeliczał wagi z funtów na kilogramy, bo takie mieliśmy założenie, że przeliczamy, zaokrąglając, jeden przeliczał, inny nie przeliczał, jeszcze inny przeliczał super dokładnie, a jeszcze inny nie przeliczał i zostawiał, ale zostawiał stare wartości. I większość tego udało się naprawić, ale nie wszystko. I to było, no to była duża też taka dobra nauczka. Ja wtedy brałem mnóstwo projektów, w zasadzie cały czas byłem w takim cugu tłumaczeniowym, non-stop pracowałem i wydaje mi się, że to akurat w przypadku Baldura niestety troszkę odbiło się na jakości.
A jeśli temat i najróżniejsze problemy związane z tą lokalizacją bardzo Was interesują, to pod filmem znajdziecie też link do niezwykle ciekawego artykułu, w którym sam Ryszard opowiada o wielu z nich dużo bardziej szczegółowo. W każdym razie ostatecznie, pomimo wszelkich niedostatków i trudności, uważam, że ukończenie całego procesu tłumaczenia wraz z korektą w 2,5 miesiąca jest mega imponującym osiągnięciem, a przecież był to dopiero półmetek. W końcu drugi Baldur to gra dubbingowana i pod gotowe materiały trzeba było jeszcze dograć dźwięk. A tutaj kolejne tytaniczne wyzwanie, bo w grze występuje ponad 250 postaci i choć oczywiście tylko część tekstów jest odczytywana, to i tak było tego na tyle dużo, że ostateczna liczba aktorów głosowych zamknęła się w aż 40 osobach. Pozwólcie, że wspomnę jedynie o kilku, bo lista nazwisk robi wrażenie nie mniejsze niż niejedna filmowa superprodukcja. Na początek oczywiście wybitny Piotr Fronczewski jako narrator, do tego niezapomniany Krzysztof Kolberger w roli Irenikusa, Jan Kobuszewski jako chyba moja ulubiona postać Jan Jansen, Marek Perepeczko jako Keldorn, Gabriela Kownacka w roli Wikoni, wspaniały jak zawsze Henryk Talar w roli tajemniczego Yoshimo, Jan Piechociński, Wiktor Zborowski, Jarosław Boberek i tak dalej, i tak dalej. Dubbingowy Dream Team bez dwóch zdań. Nie ma się więc co dziwić, że poradzili sobie genialnie, co jest tym bardziej godnym podziwu, że przecież większość z nich tak naprawdę nie znała się na grach.
Część nie miała też wcześniej styczności z tym tematem i nie do końca rozumiała formułę, w którą zostali wtłoczeni. Rysław wspominał później, że jego zadaniem było bieganie po studiu i podpowiadanie, nadawanie kontekstu i praca z aktorami w taki sposób, aby jak najlepiej i najprecyzyjniej wydobyć charakterystykę każdej z odgrywanych przez nich postaci. I co tutaj dużo mówić, udało się wyjątkowo dobrze, a w dodatku wyrobili się na początek listopada, dając programiście czas, żeby wszystko odpowiednio umieścić w kodzie. Sama zaś gra na premierę spotkała się z hurra optymistycznym przyjęciem i to zarówno prasy, jak i graczy, z których wielu zachwycało się nie tylko samą rozgrywką, ale też właśnie, a często przede wszystkim, wyśmienitym polskim wydaniem. Nie pamiętam nawet, czy zauważyłem wtedy choćby część z przytaczanych przez Rysława czy inne osoby błędów w tłumaczeniu. Wydaje mi się, że chyba nie. Cieszyłem się po prostu, że mamy takiego hiciora po polsku, a klimat zbudowany wokół tej premiery przez polskiego wydawcę dodatkowo wzmagał tylko poczucie przepotężnej ekscytacji. Być może właśnie dlatego do dziś mam w głowie niektóre zawadiackie i pełne sarkastycznych uwag dialogi między poszczególnymi postaciami. W pamięć wrył mi się też głęboki, tubalny głos Piotra Fronczewskiego, odczytującego wstęp do kolejnych rozdziałów opowieści, a także cała masa innych rzeczy z wybitnie odegranym Janem Jansenem na czele.
No, ale nam się trafiło. Nie prowadziłem drużyny od, no chyba od czasów, kiedy wujcio Podrapek złapał Sifa i przekazał mi dowództwo. Widzisz, on po prostu nie ufał krasnoludom. Ach, mam nadzieję, że teraz pójdzie mi lepiej niż ostatnio.
No i muszę tu dorzucić dwa dodatkowe słowa, bo postać ta jest absolutnie cudownie napisana i w wykonaniu Kobuszewskiego jeszcze lepiej odegrana. Jednocześnie mocno przerysowana, zabawna, gotowa rzucać anegdotami i historyjkami na prawo i lewo, ale i niepozbawiona charakterystycznej głębi czy tajemnicy. Zresztą to na nim wzorowałem swoją pierwszą postać w prawdziwym analogowym Dungeons and Dragons, czyli gnoma iluzjonistę, któremu przez przypadek udało się stworzyć trwałą iluzję samego siebie, która za Chiny nie chciała zniknąć i z którą to toczył zacięte dysputy w najmniej odpowiednich momentach. No, stare, piękne czasy. Ale uwielbiam też na przykład niezastąpionego Krzysztofa Kolbergera, który swoim kunsztem dodatkowo jeszcze zniuansował i tak już mocno niejednoznaczną postać Irenikusa, windując go na jednego z najciekawszych antagonistów w historii gier komputerowych. A z rzeczy, które mocno zostały ze mną do dziś, to pamiętam jeszcze, jak uganiałem się po całej grze za kolejnymi częściami książek o historii świata Forgotten Realms z historią Waterdeep na czele. Była też chyba historia Północy i parę innych, a wszystko bardzo fajnie napisane, dające poczucie obcowania z jakimiś prawdziwie pradawnymi manuskryptami, budującymi fundamenty mojej wiedzy o tym fantastycznym uniwersum. W ogóle te wszystkie poradniki, księgi, opowiastki to było mistrzostwo. I tutaj powoli zbliżając się do końca, wbrew temu, co jak widzieliście sądzi sam szef tłumaczenia, dochodzimy do najważniejszego moim zdaniem punktu. Otóż lokalizacja Baldur's Gate 2 zwyczajnie idealnie oddaje klimat świata high fantasy, jakim jest Forgotten Realms. Postacie są wyraziste, precyzyjnie opisywane wydarzenia mają swoją wagę i epicki nierzadko rozmach, dialogi skrzą nie tylko humorem, ale potrafią wręcz kipić od najróżniejszych emocji, a nieźle przetłumaczony, choć oczywiście nie zawsze zgodny z oryginalnymi podręcznikami dedekowy system spina to wszystko mechaniczną klamrą, w konsekwencji dając niezapomniany, wyjątkowy tytuł. Grę, która dostarczyła mi dziesiątek, jeśli nie setek godzin zabawy, a także wielu momentów radości czy wzruszeń. Bo taki właśnie jest drugi Baldur. Chwytający za serce, fascynujący i wywołujący emocje. Zdecydowanie jeden z najlepszych komputerowych RPGów w historii. Zagrajcie, a na pewno nie pozostawi was obojętnymi. Tym bardziej, że wyszła też przecież wersja Enhanced, poprawiona i przystosowana do nowych systemów i też jest po polsku. A jeśli do tego uda wam się dopaść go w oryginalnym pierwszym wydaniu, jeśli uda wam się choć częściowo odtworzyć tamten czas i klimat, a także uczucia, które towarzyszyły nam przy pierwszym zetknięciu z grą 25 lat temu, to pozostaje mi jedynie przyklasnąć i życzyć wam mnóstwa radochy i satysfakcji z obcowania z tym wyjątkowym przedmiotem. A tymczasem kończymy dzisiejszy krótki, nieco bardziej wspominkowy i emocjonalny, może nazbyt chaotyczny materiał, ale musicie mi wybaczyć, bo przy okazji wróciłem sobie do gry, pykam już dobrych kilkadziesiąt godzin i raz jeszcze wszystko to wróciło do mnie ze zdwojoną siłą. A umówmy się, że nie pomaga to w układaniu jakichś super składnych wypowiedzi. Za to emocje w 100% prawdziwe i jeszcze świeże. W każdym razie, koniecznie dajcie mi znać, co myślicie, czy mieliście te wydanie, a może jakieś inne, późniejsze i jakie wspomnienia wiążecie z drugim Baldurem. Nieustannie zachęcam też do wspierania tego kanału na wszelkie możliwe sposoby. Ogromnie dziękuję za wszystkie lajki, komentarze i suby, a dodatkowo jeszcze bardziej dziękuję wszystkim, którzy wsparli mnie tutaj na YouTubie czy na Buy Coffee 2 realną kasą, bo naprawdę bardzo mi to pomaga. Jeśli wy chcielibyście się dorzucić, to link też oczywiście w opisie. Ja się z wami żegnam, widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć!